Witam. Kolejny odcinek Far. Nie ma pary. Hmm. Ach, nie będziemy podładowywać, bo... O Jezu. A, coś tam z tyłu mam. Chodźmy zobaczyć. Z tyłu coś na górze. Hmm. Czy jeszcze mogę wrócić? Eee, no nie wygląda na to. Eee, chyba aż tak mi nie zależy. Znajdę pewnie kolejne paliwko. Ale port, czy to stocznia, czy port? No, w każdym razie gdzieś tam na górze coś jest. Ale... O, tam nawet gotowy okręcik jest. Okej. Okay. O! Czemu tu... A, jest tu przejście. O! A, dobra. A, cały czas było ustawione. Ustawione cała naprzód, tak? Ale... A, że też tędy nie mogę wyjść do żagla. Ale czy mam już go za co zaczepić? Sprawdźmy. Ustawiamy żagiel. No teraz nie, bo to wyskakuje dopiero jak mam linkę, tak? No tak. A, może cały czas miałem żagiel. <laughs> O. I w tym dymie Wow, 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 nie aż tak. Nie tak. Spinaker rozwinięty. Mm. Mnóstwo węzłów na... Nie, no, węzły nie są na, bo to jest samodzielna jednostka prędkości. O, zwinęły się. Aha, brakło mi paliwa. A, szybkie zejście mogłoby być tędy, nie? Ale... O. A, spinaker automatyczny. Ui. Muzyka wróciła. Szkoda, że nie ma podglądu na to, ile tego paliwa jeszcze tam jest. Ale jest cała naprzód. A, a, a. Wiatr słabnie. Hmm. Śpieszmy się, żeby muzyka nie ucichła, tak? <laughs> Coś na horyzoncie. A, właściwie nie na horyzoncie, tylko coś z boku. Uuu, dechy. Uuu. Węszę. Koniec płynięcia. Tak? Dong. Wyłącz się. Dalej popłyniemy silnikiem. Bo nad tym mam większą kontrolę. O, radar się włączył. Op, stój, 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 stój.
Coś tam z tyłu widzę. O, a ten w zasadzie umie płynąć do tyłu. O. Mhm. U. Wieloryb. Co my tu mamy? Aha. Mhm, to trzeba dźwigiem. Do góry. Odpalamy do góry, odpalamy do góry, odpalamy. Chyba brakło mi... O, nie trafiłem do włazu. Ała. Dobrze, że mam hełm. Tak, przepraszam, którędy do dźwigu? E, tak, ale chyba trzeba by... O nie, dobra. Trzeba by odpalić, ale... O, e, to nie tu. A, to nie było potrzebne w ogóle. Hmm. Ale może. A, było, było. <laughs> Zupełnie przypadkiem. Okej. Czy coś groźnego tutaj na mnie próbowało ryczeć? I znowu nie trafiłem. Ale w sumie to nie, no nie muszę. Tam z tyłu mam drabinkę. Ale w sumie to nie... Bo muszę najpierw zapalić w piecu. O, okej. Jest na zero. <clears throat> O, Jesus.
Ciągnij, ciągnij, ciągnij. Ciągnij, ciągnij, ciągnij. Szkoda, że nie widać, jak ciągnie. A może być widać? A może, ale za późno. Okej. Uhuhu. Eee, mnóstwo rzeczy. Mm. Trochę paliwa. Co tu jeszcze mamy? Nie wiem, co to jest. Paliwo. Tak dla odmiany jeszcze trochę <clears throat> paliwa. O, brakło paliwa. Nie można zgasić pieca? Nie wiem, czy to... <clears throat> czy to służy do palenia w ogóle. Nie wiem. Ale będzie mi przeszkadzało. Dajmy to do góry. A... Albo do domku. Do domku dajmy to, bez przesady. Tu nie doskoczę. Dobra, niech se stoi. Będzie mi przeszkadzać po drodze, ale... To, hmm. To to nie wiem, co to jest. Um, Okej. Okay. A, jest jeszcze miejsce. <laughs> Jest jeszcze jedno miejsce. Oj, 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 oj. Jestem bogaty w paliwo. A to sobie tak po prostu postawię tu. No cóż, płyniemy dalej. Au, no. Ale dobra. Aha, tak. Eee, hmm. Whoops.
Cała naprzód. Um. Muzyczka zaczyna się. Hmm. To jakaś taka wielka chmura? Czy latająca wyspa, bo w fantastyce zdarzają się takie, choć... Hmm. Tutaj to raczej chmura, bo to nie jest aż taka fantastyka. Przeciążenie. E, gdzie mój naprawiarek? Bo wiem, że gdzieś mam. A, tu. Nie, nie, nie. No nie pali się tam nic, ale... Mm, zgubię go jak zatonę, ale trudno. W międzyczasie brakło nam też... W międzyczasie brakło mi też paliwa. Nie wiem, czy stawiać żagiel w takiej pogodzie. To może być złym pomysłem. A tak, wiedziałem, że będzie mi przeszkadzał. Tak. Raczej z tego, co pamiętam o żaglowcach, to żagle się składało, znaczy zwijało na, na wypadek sztormu. Ale to jest... Wow, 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 wow. A czemu ja to puściłem?
No a jak zepsuje mi się ponownie, to go składam i płynę na, na paliwie, którego nazbierałem całe mnóstwo, pewnie właśnie po to. Mhm. No, trzeba liczyć, że mnie nie trafi, tak? Piorun. A ta latająca wyspa to jednak była chmura burzowa, ale już widzimy jej koniec. Więc hmm, może, może się uda. A tak jest bardziej ekologicznie. Nie, po prostu nie chce mi się biegać z kąta w kąt. Okej. Zaczyna coś mi się stateczek przechylać. Hmm. O. Plaża. Oj, burza minęła. Mhm. Jakoś się udało i tylko raz zapalił mi się maszt. Ale wiatr słabnie. Jakoś tak stąd więcej widać. Mm-hmm. Żeby można było złożyć te wiosełka. O, zapisik. No świetne miejsce na, na, na koniec odcinka. Jednakowoż zobaczmy, yy, co... O, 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 o. Ej, ej, ej! Nie! Aj. Okejka. Nie, puść to. To był zły pomysł, żeby to tu umieścić. Um, dobra, chodźmy złożyć. Ma A, może być nam potrzebny. Nie, tam jest drabina. A!
Przy, przystań, proszę cię. Hmm. No dobra. Chodźmy zobaczyć. E, nie. Chodźmy zobaczyć, co tam nas czeka. Um. O. No hello. Czemu? Poza tym ten ładny ping-ping zagłuszyło, że coś tam w środku tak jakby normalnie serce bije albo coś. Mm, za Chiny ludowe bym na nic podobnego nie wlazł. Przecież te szczebelki są mniej więcej wielkości niego. O, naprawiarek! Wow! O, łosiu! Albo renifer. A. Mm, naprawiarek. Biorę. Mm. Może go zrzucę? A, może sam spadnę. A! I hu, hu, hu. O, <laughs> to bolało. Ale on ma taki spadochronik przecież, nie? Dobra, to chowamy. Mm. A, wysilę się i... Mm. O, prawie! Mm. <laughs> A. No nie no. Mm. Tak. O, a co ja zrobiłem? No. No żarty sobie robicie. Uwaga. <laughs> E, w tytule kanału mam, że nie przeklinam. No. Dobra. Ale naprawdę mam wielką ochotę sobie tak siarczy. A, czekaj. No, no zabierzemy stąd. Damy tu. Niech mi przeszkadza. Ale nie, nie spada. Ła!
O, ale łatwo poszło. <laughs> No dobra, dobra, dobra. Może to można było spuścić dźwigiem to co? Nie, no nie sięgnąłbym. No zobaczymy zaraz. Sądzę, że tu trzeba by coś przytargać. Wow. Dzień dobry. Uuu. Nie, to już jest na następny odcinek. Mm, tym wystarczy. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnych.